Cześć, nazywam się Ania Łukawska i opowiem dzisiaj o mikroskopie. Miarą postępu w badaniach przyrodniczych ze zmianami, którymi podlega jedno z prawdopodobnie najważniejszych narzędzi badawczych jest mikroskop. W badaniach mikroskopijnych stosuje się barwienie preparatów. Dlaczego? Dlatego, że jest to potrzebne, ponieważ źródło jakby to światła, które wnika, ono przenika przez większość struktur komórkowych i są one wtedy po prostu niewidoczne. Dlatego odpowiednio dobrany barwnik do preparatu wiąże się swoiście z różnymi związkami chemicznymi struktur komórkowych i w ten sposób staje się ten preparat dla nas widoczny. Współcześnie stosuje się również barwniki fluorescencyjne i takie barwniki właśnie po wzbudzeniu przez światło mikroskopu emitują światło i można to zaobserwować w mikroskopie świetlnym fluorescencyjnym. Może przejdźmy zatem do budowy mikroskopu. Jeżeli chodzi o budowę mikroskopu, pozwolę sobie użyć mój prywatny mikroskop, już bardzo stary, ale optyczny i bardzo podobny budową do tych teraz istniejących w szkołach. Na pewno będzie łatwiej to sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o patrzenie i nazywanie różnych części tego mikroskopu. Zacznijmy może od góry. Przy samej górze, w tym miejscu znajduje się okular. To jest takie miejsce, przez które patrzymy na dany preparat i to nazywa się właśnie okular. Tubus z pryzmatem w moim mikroskopie znajduje się w tym miejscu. To jest to miejsce tutaj. Aczkolwiek w mikroskopach tych już nowszych i szkolnych one są już o wiele wyżej. To jest w innym miejscu i zamiast jakby tego miejsca tu jest ta tuba z pryzmatem. To jest taka kulka, tak to zajmuje taką, taki ucięty stożek jakby troszkę w tym miejscu. To jest taka właśnie tuba z pryzmatem. Na pewno możecie sobie też sprawdzić w swoich książkach od biologii na innym formacie mikroskopu. Kolejny jest rewolwer. Rewolwer u mnie to jest ta srebrna część. To jest właśnie zawsze to, co jest już niedaleko tych wystających części, bo te wystające części są właśnie często mylone z rewolwerem. To są obiektywy. To są właśnie obiektywy. To są trzy obiektywy, a nad nimi jest rewolwer. Ludzie to często myślą, bo wyobrażają sobie rewolwer właśnie jako te części wystające. Jednakże nie, rewolwer jest tutaj troszkę wyżej, a obiektywy e, niżej. Tutaj czarny to jest stolik. E, To jest stolik, który jakby utrzymuje preparaty. E, Ja tutaj akurat mam preparaty <laughs> kolorów e, do takich najprostszych doświadczeń. E, Tutaj są takie e, Chwytniki, które trzymają szkiełko, na którym możemy ułożyć preparat, który będziemy obserwować. Stolik, są różne mikroskopy, niektóre są naświetlane światłem przez jakąś żaróweczkę, niektóre przez lusterko, to ma dwie funkcje. Tutaj w tym miejscu znajduje się właśnie u mnie to, to lampeczka, którą mogę sobie włączyć, a jak mam światło dzienne, mogę sobie nastawić, kiedy to wyjmę, oczywiście nastawić sobie lusterko, które znajduje się zawsze na dole. I tu jest to właśnie lusterko. Śruba makro i mikrooptyczna u mnie znajduje się w tym miejscu, w tych nowszych znajduje się już gdzieś w tym miejscu, ale to zawsze chodzi o te po prostu pokrętła. I to chyba na tyle co do budowy mikroskopu optycznego. Jest to bardzo łatwe, proste urządzenie, które pozwala nam zbadać wiele próbek i preparatów i wygląda mniej więcej w ten sposób. Jeszcze co do rozwoju mikroskopów warto zaznaczyć, że od połowy dwudziestego wieku istotną rolę w poznawaniu szczegółów budowy komórki e, odgrywa mikroskop elektronowy. E, co to jest ten mikroskop elektronowy? Mikroskop elektronowy to taki, który wykorzystuje do obrazowania wiązkę elektronów e, i ten mikroskop elektronowy pozwala badać strukturę materii na poziomie atomowym. Czyli im większa będzie energia elektronów, tym krótsza ich fala i większa rozdzielczość e, mikroskopu. Natomiast e, dalej poszedł mikroskop elektronowy transmisyjny, gdzie wiązka elektronów przechodzi już przez cienki skrawek odpowiednio przygotowanego wcześniej preparatu. Bardzo mała grubość tego preparatu powoduje, że powstaje w ten sposób obraz dwuwymiarowy. Dwuwymiarowy jeszcze to nie było to, co zadowalało wszystkich badaczy i obserwatorów przez mikroskop, ale te wymagania spełnił już skaningowy mikroskop elektronowy, który w urządzeniu właśnie tym wiązka elektronów nie przechodzi przez ten preparat, powodując ten dwuwymiarowy obraz, tylko jest skupiona na jego powierzchni. I dlatego jak przesuwa się w obszarze skanowania ta wiązka, powoduje, że z napylonej powierzchni uwalniają się wtórnie elektrony. Trafiają one wtedy do wykrycia i wtedy ten mikroskop jakby mierzy ich ilość i po przetworzeniu wszystkich informacji i danych występuje obraz trójwymiarowy, który widzimy w obiektywach o bardzo dużej, znacznej głębi ostrości i jest to chyba jeden z najlepszych elektronów, chociaż i tak zawsze najpopularniejszy będzie ten podstawowy mikroskop optyczny, który używamy w szkołach.
Jeżeli chodzi o mikroskop, to już chyba tyle. Ważne jest to, żeby samemu próbować patrzeć przez mikroskop, regulować go, zmieniać różne preparaty, żeby zapamiętywać wygląd różnych preparatów. To jest przydatne do wszystkich zadań, do testów, do matur. Często są jakieś obrazki właśnie z mikroskopu i trzeba nazwać, co to jest. Na przykład jakieś tkanki, czy choćby krwinki i trzeba je po prostu umieć rozpoznać. Dlatego warto przyglądać się takim preparatom przez mikroskop, nie bać się go używać, jest on bardzo prosty, pomocny i życzę miłej zabawy z nim.